<clears throat> Witam wszystkich w kolejnym <clears throat> gameplayu Let's Play the Battlefield Play for Free. Dzisiaj się zaraz zajmiemy pojazdami lądowymi. Jak w tamtym odcinku było głównie o pojazdach lotniczych, czyli o samolotach i helikopterach, to teraz się zajmiemy samochodami. Tym razem jadę jakimś opancerzonym wozem, choć nazwy za bardzo nie znam. Ma do dyspozycji tam 4 miejsca, 4 miejsca, broń maszynową, no. A ci, co strzelają, są w innych miejscach, strzelają, zależy od grupy, albo z M4, albo z AK. Teraz bierzemy, no to sobie to samo jest. Teraz spróbujemy znaleźć czołg. I też podobnie jak w samolotach czy w innych pojazdach naciskamy C. Więc można fajnie to, że można ich przejechać i ci sobie nic nie zrobią. Przecież to jest takie głupie. Tutaj podczas strzelania możemy się kryć za pomocą kucania, czyli CIRT w tym moim przypadku. O, ktoś zajął mi miejsce. O, uciekamy. Fajne jest to, że na przykład takie samochody można niszczyć granatami, czy ktoś ma dużo. Na przykład jak ma ktoś 3 granaty, a samochód widać, że jest już osłabiony, więc można spokojnie te 2-3 granaty wykorzystać i będzie po samochodzie. O kurde. No ciekawe, trafiłem go i miał 100. No, dobrze. Dobra. Dobra, mieliśmy się skraftować, ale się nie skraftujemy, jak najwidoczniej. Dobra, tacy jesteśmy jako pasaże. Jesteśmy w drużynie ruskich, czyli strzelamy z AK. O. Jak słyszymy ten dźwięk, to znaczy, że samochód jest w złym stanie. Takie jakby pikanie jak gdyby. No, teraz dzisiaj mi nie idzie. O, do góry jakiś prorocy. No i żeby niszczyć samochody, jak wcześniej mówiłem, mam do dyspozycji taką zwykłą rakietkę i samonaprowadzającą się.
Samoprowadzająca się jest ogólnie w mapach z samolotami i tymi, chociaż jak widziałem, też gdzieś można było tam spotkać, więc wiem, że na Omenie jest na 100% na pociągu i na budynku opuszczonym. A widać, są niszczone. Kurde. Ja tam w sumie wolę mieć... Dobra, to miał być o samochodach, ale tak, 5 na 4 to też nawet spoko. Jest czołg. No i w czołgu też potem naciskamy C. Mamy, widzimy. Obracamy, jedziemy. Z czego ja sobie pamiętam, żeby strzelać. Żeby strzelać z czołgu bronią maszynową, ale być jako kierowca, trzeba w treningu znaleźć opcję tam strzelanie, tam jest po angielsku. Wystarczy mieć te punkty, naciśniesz i możesz już strzelać broń maszynową. Tego co ja tak zrozumiałem, może jest inaczej, ale ja tak zrozumiałem. I mam jakieś lagi potężne. Cztery pancerni i pies. Ach. O kurde. Oj. Wracamy się. Nie mamy jeszcze. Dużo straciłem. Ktoś naprawia mi. 272. No to tak. Jak na czołg, to wystarczy dwa granaty i już. Koniec rundy. To widzimy się później.